Dzień dobry, witam Państwa. Jesteśmy tutaj, aby przez godzinę, mniej więcej, taki czas tutaj będziemy i poświęcimy ten czas, aby opowiadać Państwu o tym, w jaki sposób spotkaliśmy się z Jezusem, w jaki sposób zostaliśmy chrześcijanami. I chcę Ci powiedzieć, że jeżeli poświęcisz ten swój czas i posłuchasz nas, to możesz dowiedzieć się całkowicie czegoś innego, ponieważ te słowa, które będę kierowała do Ciebie, 9 lat temu całkowicie zmieniły mój świat. I od 9 lat w różnych miejscach Warszawy, Polski przekazuję i mówię ludziom o tym, w jak bardzo prosty sposób mogą zadecydować, mogą pojednać się z Jezusem, w jak bardzo łatwy sposób mogą wybrać zbawienie, ponieważ zbawienie to coś takiego, czego nie przyjmiesz, nie dostaniesz tak naprawdę przez uczynkowość, przez swoje starania, ale zbawienie jest za darmo. Zbawienie możesz przyjąć, ponieważ to jest wielki dar, wielki prezent od Boga w kierunku człowieka. Ale człowiek ma wolną wolę i człowiek zawsze decyduje, co zrobi z tym. Czy przyjmie do swojego życia zbawienie, czy je odrzuci. Nazywam się Anita i w 2015 roku, w wieku dwudziestu kilku lat, przekonałam się o tym, że Bóg jest realną postacią, że nie jest jakąś postacią, która buja się w niebiosach, ale to postać, która ma realny wpływ na życie ludzi. Wiecie, 10 lat temu na mojej drodze stanął człowiek, który powiedział, że poznał Jezusa i on zmienił jego życie. I dla mnie to z jednej strony było troszkę przerażające, ponieważ ja nigdy nie widziałam, że ktoś w tak otwarty sposób o tym mówi. Przypominam, to było 10 lat temu. Teraz czasy są całkiem inne, ponieważ im bliżej do przyjścia Jezusa, tym więcej ludzi naradza się na nowo, nawraca się i ma odwagę, aby głosić Ewangelię. Ale to się działo 10 lat temu. Ten człowiek nie był jakimś pobożnym człowiekiem. Ten człowiek nie był kimś, kto zajmował pierwsze ławki w kościele, kto był dobry. Wręcz przeciwnie. Ten człowiek Nie był dobry moralnie.
Panią, proszę się nie wydzierać, bo moja wnuczka właśnie zasnęła.
Nie był dobry moralnie.
Proszę się nie wydzierać. Właśnie moja wnuczka zasnęła. Proszę sobie pójść do parku i się wydzierać. Proszę pana, nie wiem, ale proszę się nie wydzierać. Pani idzie do parku i pani tam krzyczy. Proszę pani, będę mówił, to jest wnuczka, bo pani się wydziera pod moim oknami.
Wiecie, ten człowiek nie był dobry moralnie, absolutnie nie. Nie był człowiekiem takim, że gdybym na niego spojrzała, to bym pomyślała, że mógłby na coś zasłużyć u Boga. Ale to on właśnie stanowczo mówił o tym, że jest pewny tego, że po śmierci swojej pójdzie do nieba. I to mnie zaczęło zastanawiać, ponieważ tradycja, w której się wychowałam, mówiła mi: bądź dobra. Tradycja mi mówiła: przestrzegaj przykazań, bądź nienagannym człowiekiem. A jeśli będziesz taka, to jest opcja, że po swojej śmierci trafisz do nieba i będziesz zbawiona. Właśnie, jest opcja. Ale nigdy nie byłam tego pewna, co się stanie ze mną po śmierci, dlatego jednym z głównych moich lęków było strach przed śmiercią. Ja panicznie bałam się śmierci, ponieważ człowiek boi się tego, czego nie jest pewien. Ja nie byłam pewna zbawienia, nie byłam pewna życia po śmierci, mojego miejsca po śmierci, więc się bałam. Bałam się chorób, bałam się śmierci. Ja dziękuję Bogu za to, że poznałam Go przed niby tą całą pandemią, ponieważ gdybym nie znała Boga, to bym trzęsła portkami, strasznie panicznie się bała. Tak jak 80% tego kraju. Ale wiecie co? Ja w 2015 roku spotkałam się z Bogiem, bo usłyszałam Ewangelię, prawdziwą informację, prawdziwą i realną o tym, jakie jest zdanie, jaki jest temat Boga w temacie zbawienia. Przez lata wierzyłam w kłamstwo, wierzyłam w coś nieprawdziwego, ponieważ myślałam, że ja mogę jednak wystarać się, że ja mogę jednak swoimi uczynkami zapracować na niebo, na zbawienie, na przychylność Boga. Dlaczego tak jest, że na przykład ktoś w twojej rodzinie zachoruje i ty może nie było cię lata w kościele, nie miałeś nic wspólnego z Bogiem, ale biegniesz do kościoła, zaczynasz odmawiać modlitwy, ponieważ chcesz coś tam wyprosić u tego Boga, ale nie ma się tak z nim sprawa, ponieważ zbawienie jest za darmo. Zbawienie jest darem, który możesz tylko i wyłącznie przyjąć bądź odrzucić. I kiedy ja się zaczęłam zastanawiać nad tą niesprawiedliwością, bo w oczach ludzkich Ewangelia jest mega niesprawiedliwa, bo człowiek, który starał się całe życie, nie pójdzie do nieba, a człowiek, który Spokutuje, który zobaczy, że potrzebuje Boga do swojego życia, w jednej chwili może być zbawionym. Takim człowiekiem właśnie byłam ja w 2015 roku, kiedy zobaczyłam, że mężczyzna, który głosi mi Ewangelię, nie zasłużył, a dostał, a ja, choć niby zasłużyłam po ludzku, bo byłam dobra, to nie byłam pewna zbawienia. To w swoim pokoju klęknęłam na swoje kolana, bo zrozumiałam, że jaka dobra bym nie była, że ile uczynków bym dobrych nie zrobiła, to idę prostą drogą do piekła, ponieważ do piekła nie idzie się przez to, czy się jest dobrym, czy złym. Czy spędziłeś wiele godzin w kościele, czy mało, czy modlisz się, czy nie. Do piekła idą ludzie, którzy są niezależni od Boga. Do piekła idą ludzie, którzy żyją po swojemu, według swoich zasad, według swoich reguł. Moje zasady były takie: bądź dobra, a Bóg ci odpłaci. Bądź dobra, a będziesz zbawiona. To była moja zasada, moja reguła. Ale to nie jest zasada Boża. Ponieważ ja gdzieś w głębi swojej duszy bardzo dobrze się czułam, kiedy zrobiłam jakiś dobry uczynek, kiedy ktoś mnie pochwalił. To mi tak było ciepło na sercu. Jestem dobra. Człowiek lubi czuć się dumnie, ale zbawienia nie wypracujesz. Zbawienie nie jest dla dobrych ludzi. Zbawienie nie jest dla moralnych ludzi. Zbawienie nie jest zależne od twojej pobożności, ponieważ zbawienie to dar. Skoro ty swoimi uczynkami możesz wypracować zbawienie, to powiedz mi, po co przyszedł Jezus na tą ziemię? Po co umierał na krzyżu? Po co wstał z martwych? Wiesz po co? Ponieważ człowiek naturalnie sam nie jest w stanie zapewnić sobie zbawienia. I dlatego właśnie Jezus musiał przyjść na tą ziemię i przejść drogę jako człowiek. On chodził po ziemi, nie jako Bóg, on się nie unosił 3 metry nad ziemią, nad obłokami. On był takim człowiekiem jak ty i ja. Chodził, jadł, rozmawiał, uzdrawiał chorych, wypędzał demony, głosił dobrą nowinę o królestwie. On to robił jako człowiek i jako człowiek zawisł na krzyżu za moje grzechy i za twoje. I jako człowiek wstał z martwych w ciele, abyś ty mógł mieć życie wieczne za darmo, ponieważ Jezus Chrystus to dla ciebie wypracował.
Ja po latach starania, kiedy zrozumiałam, że nie dam rady, że wykonało się zbawienie świata. Wiecie, Jezus kiedy umierał, to ostatnie słowa, które wypowiedział, to było wykonało się, ponieważ Jezus przyszedł tutaj w dokładnym celu. On miał cel zbawić ciebie i mnie. I On powiedział, wykonało się. I do tego nic człowiek nie może dołożyć. Oczywiście może dokładać swoje historie, swoją treść, tak jak ja przez lata dokładałam, ale to nie ma nic wspólnego z prawdą, ponieważ Bogu podobało się zbawić ludzi. Właśnie przez to, że Jezus Chrystus przyszedł na tą ziemię i oddał za ciebie życie, że wstał z martwych. Ludzie często mówią, Bóg mnie nie kocha, ponieważ w moim życiu dzieją się te czy tamte rzeczy, ponieważ brakuje mi pieniędzy i dzieją się jakieś przykre rzeczy. Ale to nieprawda. Bóg dał dowód miłości, taki, że Syna swego dał, po to, aby każdy, który w to uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ten, kto uwierzy w Syna. Czy wierzysz w Syna? Ale tak jak powiedział Bóg, czy wierzysz w Syna po swojemu? Ja wierzyłam w Jezusa po swojemu, ale wiecie co? Kiedy zobaczyłam, wejrzałam w swoje serce i zobaczyłam, że to nie ma żadnego znaczenia, że ginę, że nie jestem pewna zbawienia, to ja wtedy klęknęłam na swoje kolana i zaprosiłam Boga do swojego życia i powiedziałam: Jezu, dużo wiem o Tobie. Chodziłam na lekcje religii, przyjmowałam sakramenty. Naprawdę dużo wiem o Tobie, ale nie znam Ciebie. To tak, jakbyś o kimś czytał jakieś opowiastki, ale nigdy nie poznał tej osoby fizycznie. On jest. On żyje. On wstał z martwych. I dziś możesz go doświadczyć, ponieważ to nie jest osoba, która odcięła się od rzeczywistości ludzkiej, ale On chce, abyś był zbawiony. On zrobił już wszystko, abyś był zbawiony. Dziś, póki chodzisz po tej ziemi, jest szansa dla ciebie, abyś mógł wybrać Ewangelię, zbawienie, które jest za darmo. Nie potrzebujesz wielkich modlitw. Ja to zrobiłam naprawdę bardzo prosto. Klęknęłam w swoim pokoju i kiedy zrozumiałam, że moje życie to marność i że idę do piekła, ja wiedziałam, że ratunkiem jest dla mnie Jezus. I wtedy powiedziałam, przepraszam Cię, że żyłam bez Ciebie, choć dużo o Tobie słyszałam.
Wierzę, Jezus, że Ty wstałeś z martwych w ciele, że umarłeś za moje grzechy, po to, abym była zbawiona. Dziś wierzę w to i przyjmuję zbawienie do swojego życia. Biorę je jako dar. Duchu Święty, zapraszam Cię do mojego życia. I wiecie, kiedy ja się pomodliłam taką prostą modlitwą serca, to cały ciężar grzechu, który czułam na sobie, to wszystko, co mi obciążało, te rzeczy, które nie mogłam sobie wybaczyć, jakby zostałam od tego odcięta. Ja ci nie potrafię tego słowami wytłumaczyć, ale ja wiedziałam, że zostały mi przebaczone, że grzechy są mi wybaczone. I mija już 9 lat, a ja stoję na ulicach i głoszę Ewangelię o tym, że zbawienie jest darmowe. Wiesz, początkiem dla ciebie jest pojednanie się z Bogiem, ale możesz to zrobić. Masz tą opcję, ale tak naprawdę kolejny krok musisz wykonać ty. Wykonaj dobry krok. Wykonaj krok ku zbawieniu, które jest za darmo.